Gospodarzowi tej parafii. Dziękuję za jego ogromne wsparcie i, i zrozumienie. Chciałbym również podziękować wszystkim, którzy, którzy wzięli udział w tworzeniu tych pięknych wieńców. E, naprawdę wszyscy jesteśmy chyba zaskoczeni ilością. E, piętnaście wieńców, to naprawdę nie spodziewał się chyba tego nikt. Dziękuję wszystkim pracownikom gminy Lubartów. Dziękuję, dziękuję paniom z Koła Gospodyń Wiejskich ze Skrobowa oraz z Wólki Rokickiej oraz wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tej uroczystości. Teraz przeczytam, odczytam wyniki konkursu. W kategorii wieńców tradycyjnych wyróżnienie otrzymuje wieniec Sołectwo Wólka Rokicka i Wólka Rokicka Kolonia. Trzecie miejsce w kategorii wieńców tradycyjnych od, otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich w Annoborze Borowianki. Drugie miejsce Sołectwo Wandzin. I pierwsze miejsce Koło Gospodyń Wiejskich Malina z Nowodworu. W kategorii wieńców współczesnych są trzy wyróżnienia. Jest to wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich Skrobowianki, Sołectwo Skrobów, Skrobów Kolonia. Także wyróżnienie dla Sołectwo Annobór i Annobór Kolonia. Wyróżnienie dla Sołectwo Rokitno, Koło Gospodyń Wiejskich w Rokitnie, Rokitno bez granic. Trzecie miejsce w kategorii wieńców współczesnych przypadło dla Koła Gospodyń Wiejskich w Lisowie, Sołectwo Lisów. Drugie miejsce Sołectwo Baranówka i Łódzka Kolonia oraz pierwsze miejsce Sołectwo Brzeziny.
Dodam jeszcze, że nagrody za udział w konkursie otrzymują także Sołectwo Chlewiska, Sołectwo Nowodwór Piaski, Sołectwo Majdan Kozłowiecki, Klub Seniora w Trzcińcu, Sołectwo Łódzka Sołec... i Sołectwo Wólka Rokicka, to już przeczytałem, przepraszam. Wszystkim, wszystkim laureatom gratuluję i jeszcze raz dziękuję za, za tak piękną twórczość. Dziękuję.